Dzień dobry, muszę pani zrobić zastrzyk. <laughs> No dobrze, proszę pana. Pip. Jest pani chora. <laughs> Ding dong. Ciekawe, kto to może być. No, chodź zobaczyć, chodź szybko. Ciocia Ela, wujek Marcin. Cii. Cicho. Cześć. Czemu musimy mówić cicho? Podejdź, podejdźcie, to zobaczycie. Wow, to prawdziwy mały dzidziuś. Super. Cześć Ola. Cześć. Jak tam? Dobrze, a jak u ciebie? Mi też dobrze. Wiecie, jak fajnie mieć braciszka? O, ty masz braciszka. Będziesz miała tak samo jak ja. No, super, nie? Spytam się mamy, czy możemy iść na dwór. Okej, my też się spytamy. Mi mama pozwoliła, a wam? Nam też. To chodźmy na dwór. Okej. Patrz, to mój domek na drzewie. Fajny, nie? Super, super. Możemy tam wejść? Jasne, chodźcie. Wow, macie tu nawet piłkę. Możemy nią zagrać? Tak, chodźmy. Super, super. Śliczny masz tutaj plecak. Dziękuję, dostałam go na urodziny. Od mamusi i tatusia. Dobra, nie guzdrajcie się dziewczyny. Chodźcie zagrać. Okej. Adaś, łap. Ola, teraz ty to złap. Super. Złap to. Ale fajna zabawa. Super. Może teraz porobimy coś innego. Hmm. Dzieci, dzieci. Mama mas- nas woła. Szybko, chodźmy, chodźmy. Tak, mamo? Wołałam was, żebyście przyszli na obiad. Okej. Dzisiaj zrobimy na dworze obiad, bo jest, nasz o, bo jest nas o wiele więcej. Super, super. Smacznego. Smacznego. I naprawdę nie możesz dostać wolnego. No. A, a.
Pająk, pająk, pająk! O nie, boję się pająków. <laughs> Szybko, wszyscy, wszyscy. Chodźcie szybko pod stół, pod stół. Ciekawe, czy już poszedł. No, też jestem ciekawy. Stella, Stella, gdzie mi uciekłaś? Przepraszam państwa bardzo, przepraszam.